ApologeticumTV, czyli Vera Rebus Vocabula Restituantur. Przywrócić rzeczom nazwy prawdziwe. To jest hasło, które towarzyszy nam od początku i jest ideą przewodnią naszego kanału. W dzisiejszym odcinku mamy tą przyjemność, że ponownie spotykamy się z panem Grzegorzem Braunem.
Kłaniam się, szczęść Boże.
Szczęść Boże. Będziemy rozmawiać na temat działalności czwartego Departamentu M S W, który był to pionem do walki z Kościołem. Prosiłbym, jak pan może skomentować tą ich działalność?
No cóż, w tej chwili jesteśmy w tej dobrej sytuacji, że dysponujemy rosnącą i całkiem już pokaźną biblioteczką, literaturą przedmiotu. Wyszły na jaw dokumenty. Od blisko już dwudziestu lat możemy czytać, zapoznawać się z plonem pracy czwartego Departamentu M S W. Wcześniej wiedza nasza o tym była wycinkowa. Ten straszny kazus, jakim było morderstwo błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, przybliżył Polakom, poszerzył wśród Polaków samą świadomość tego faktu, że komunistyczna bezpieka traktuje Kościół katolicki jako przeciwnika. I otóż otwarcie zasobów Instytutu Pamięci Narodowej, wprawdzie zachowanych w niektórych województwach szczątkowo, wprawdzie właśnie dokumentacja pracy czwartego Departamentu M S W została szczególnie przetrzebiona, ukryta, utajniona przed narodem, ale te dokumenty uświadamiają nam, że wstąpienie w szeregi kleru katolickiego predestynowało do yy, niejako z automatu wpisania, wciągnięcia przez władzę komunistyczną na listę wrogów państwa. Yy, to myślę bardzo znaczące, że żadna inna grupa zawodowa, nie profesorowie uniwersytetów, wśród których oczywiście werbunek tajnych współpracowników też trwał pełną parą, nie szewcy, nie ślusarze, tylko księża, klerycy, nowicjusze, zakonnicy, zakonnice, to oni byli z automatu traktowani przez państwo komunistyczne jako wrogowie, jako przeciwnicy. I to jest, i to jest fakt historyczny doniosły i e, straszny i piękny jednocześnie, bo myślę, że władza komunistyczna e, trafnie rozpoznawała przeciwnika, ponieważ e, w tym zetatyzowanym, sko- skolektywizowanym świecie Kościół katolicki pozostawał e, Często jakby mimo zmian w świadomości, które obejmowały także ludzi Kościoła, ale Kościół jako struktura pozostawał cudownie reakcyjny, przeciwny rewolucyjnym zmianom, które w Polsce starała się zaprowadzić sowiecka polskojęzyczna władza. I to warto odnotować. To warto odnotować, zwłaszcza kiedy z tych dokumentów czwartego Departamentu wychodzą różne rzeczy straszne, obrzydliwe,
Jakiś przykład?
przerażające. No cóż, przykładów cały szereg, już cała galeria duchownych agentów, biskupów agentów. Cała galeria się już wyłoniła. No tak, ale właśnie gdybyśmy nie poznali tej galerii postaci ludzi, którzy nawet jeśli nie, nie zasługują na to, żeby o nich powiedzieć, że doznali jakiegoś wewnętrznego załamania, że po prostu bardzo, bardzo zaangażowali się po niewłaściwej stronie, no to w każdym razie następowało w wypadku podjęcia współpracy z komunistyczną bezpieką, następowało naruszenie zasad wewnętrznych, prawda? Tych zasad, które podyktował prymas Stefan Wyszyński, po prostu zakazując takich kontaktów bez wiedzy przełożonych, bez wiedzy władzy kościelnej. No i cóż, bardzo smutna rzecz, że nie brakowało takich, którzy ten zakaz przekroczyli, którzy nie tylko złamali normy moralne katolickie, ale, ale także właśnie regulacje urzędowe, tak, przez Urząd Władzy, Władzy Kościelnej podyktowane. Ale otóż, gdybyśmy tych przykrych przypadków nie znali, gdybyśmy nie wiedzieli o, o Czajkowskim, jednym z niegdyś kieszonkowych autorytetów Gazety Wyborczej, gdybyśmy nie wiedzieli o Życińskim, jednym z dyktatorów mód intelektualnych trzeciej R P, który za życia był jednym z, można powiedzieć, jednym z pierwszych skrzypków w tej orkiestrze na pudła rezonansowe, tej orkiestrze dyrygowanej właśnie między innymi przez Gazetę Wyborczą. Cały ten chór, cała ta kampania antylustracyjna. Otóż właśnie nieboszczyk arcybiskup lubelski Życiński w tym, w tym chórze przodował. I, i po latach dowiadujemy się, że, że czynił to jako osobiście zainteresowany, prawda, jako tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa o kryptonimie, o pseudonimie Filozof. Znane są adresy, prawda, lokal konspiracyjny, w którym się spotykał z funkcjonariuszami. To są sprawy trwające lata, to nie są jakieś epizody, to nie jest tak, że ktoś tam się złamał.
Pomyłka jednorazowa.
Tak, otóż, gdybyśmy tego nie wiedzieli, gdybyśmy całej tej nędzy i obrzydliwości, całego tego zła i upodlenia, samoupodlenia ze strony tych ludzi, gdybyśmy tego nie byli świadomi, to nie mielibyśmy właściwej skali, żeby ocenić i docenić bohaterstwo i świętość takich ludzi jak ksiądz Jerzy Popiełuszko, prawda? No bo, no bo tak, otóż gdybyśmy nie znali przypadków upadku, <laughs> no to, no to cóż, mogłoby się komuś zdawać, że bycie dzielnym, odważnym, że bycie śmiałym i uczciwym, że tanio kosztowało, <laughs> że, że było proste.
Czy wspomniany właśnie prymas, prawda?
Otóż na pewno nie było proste. Jeśli chodzi o Kościół w P R L u, na początku wspomniałem, że jest literatura, bo do tej literatury odsyłam. Ja sam zapoznawałem się z dorobkiem historyków patentowanych, utytułowanych i, i, i na pewno warto czytać. Przede wszystkim warto czytać dokumenty, właśnie dokumenty, całe to, całe to mięso, prawda? Więc czytając te rzeczy, możemy z, także z pewną dumą jako katolicy konstatować, że średnia w tych sprawach była całkiem niezła, bo była ewangeliczna. Że to tak mniej więcej właśnie, no, jeden, dwóch, tak, na, dokładnie tak, tak, na tuzin czy, czy, czy dziesięciu.
Procentowo jak z Judaszem.
Oczywiście tym większy był, tym, tym więcej zwerbowanych, im wyższa pozycja w hierarchii. I to jest też do, do opisania przez historyków udział sowieckich organów tak zwanego bezpieczeństwa w, w organizowaniu karier. Także i w, także i w, wśród młodych, zdolnych, wykształconych, niekoniecznie z wielkich miast, ale dobrze zapowiadających się kleryków.
Otwieraniu furtek.
No i takiej literatury, trzeba powiedzieć, brakuje. Takiej literatury brakuje.
Ja sam, ja sam przyznam, że teraz udało mi się zakupić za symboliczne pięć złotych Na znanym bardzo portalu, prawda, który handluje tam tanim, w tani sposób, że tak powiem, różnymi drobiazgami, za pięć złotych książkę I P N u przedstawiającą dokumenty z lat siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć, właśnie działalności czwartego Departamentu M S W, więc te rzeczy są ogólnodostępne.
No, one są ogólnodostępne, z tym, że jeszcze raz trzeba powiedzieć, że wiedza na ten temat jest, pozostaje dalej reglamentowana, <laughs> bo przecież nie nastąpiła lustracja, tak, w Kościele, nie nastąpiła autolustracja episkopatu, co bardzo by się przydało. Myślę, że, myślę, że to jest wielka szkoda. Myślę, że to jest wielka szkoda, dlatego że Kościół zamiast być dumnym z przypadków bohaterstwa, dzielności niezwykłej, Kościół, Kościół, no tak, no pomordowani duchowni.
Ksiądz Niedzielak na przykład też.
Tak. Otóż, otóż zamiast celebrować pamięć tych, tych odważnych, dzielnych i, i zmierzających do świętości przez męczeństwo ludzi, dopuściliśmy do tego, że nad tymi sprawami zapadła cisza dyplomatyczna, niezręczna. No cóż, hierarcha jeden czy drugi miał szansę, żeby w telewizorze tłumaczyć fakt zachowania się jego podpisów pod zobowiązaniami do, do współpracy, ale, ale nie wszyscy w ogóle chcieli się z czegoś tłumaczyć. Niektórzy, tak jak świętej, mówię świętej pamięci, ale jednak z wahaniem, tak zwyczajowo mówię, Życiński, poszli w tej sprawie w zaparte, tak jak to zresztą, tak jak tego wymagała bezpieka komunistyczna od swoich lojalnych współpracowników. Poszli w zaparte do własnego błędu i, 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 i zła, które uczynili przed laty, dodali to nowe zło, jakim było szerzenie zgorszenia. No bo to przecież było zgorszenie, prawda? To pozostaje zgorszeniem to, że niektórzy zaangażowali różne inne łże autorytety z życia publicznego po to, żeby chronić własną biografię. No to jest właśnie przypadek Życińskiego, który wystąpił, w, zainicjował kampanię przeciwko tym, którzy ośmielili się mówić prawdę, na przykład o, o biografii wybitnego skądinąd mediewisty, profesora Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jerzego Kłoczowskiego, prawda? No to jest taki bal wampirów, że, że jeden chroni drugiego.
Ale powiedzmy, do, dopowiedzmy jeszcze, o co chodzi tutaj z arcybiskupem Życińskim, ponieważ między innymi na jego temat została napisana praca doktorska, w której obroniono pozycję, że arcybiskup Życiński był ateistą.
No, to jest osobny wątek. To jest osobny wątek. Ja tutaj się y, mógłbym na ten temat więcej, ale, ale to, to by nam ta rozmowa y, przybrała y, jakieś nieprawdopodobne rozmiary. Y, wracam do, do tej y, diagnozy, y, która, y, którą się chętnie dzielę, tak, że, że gdybyśmy nie poznawali y, tego, co napawa smutkiem, <laughs> tego, co było złe, niegodziwe, gorszące, no to nie mielibyśmy właściwej skali, nie mielibyśmy punktu odniesienia po to, żeby się właściwie dostatecznie nacieszyć bohaterstwem, dzielnością i świętością. I to są dla mnie wnioski podstawowe z tej historii.
Dodam tylko taki, taką krótką informację, że sam miałem przyjemność i nieprzyjemność, to już nie będę wchodził dlaczego tak, ale pracować w Radiu Lubelskim, które w czterech y, dziedzinach rozpatrywania życia Kościoła, w każdym z nich regularnie y, na stronie y, tegoż radia wisiały informacje jeno wyłącznie o arcybiskupie Życińskim, jaki to był dobry, y, dobry y, pasterz, prawda? Więc
Westchnijmy, westchnijmy w modlitwie o, o spokój jego duszy, gdziekolwiek ona się teraz podziewa.
pamiętając o przedstawionych wnioskach przez pana Grzegorza Brauna, postarajmy się sami sięgnąć do dokumentów, które istnieją z tego okresu, przeprowadzić jakąś refleksję, być może e, nawet zmierzyć się z naszymi lękami, z rzeczami, których, no, które wypieramy, do których nie chcemy się przyznać. Tymczasem dziękuję za tą rozmowę, za czas e, i życzę dobrej niedzieli. E, Bóg zapłać.
Wzajem, z Panem Bogiem.
Bóg zapłać.